Hej, cześć, witajcie w nowym odcinku na kanale Kolej we Wrocławiu. Tam stoi na bocznicy, nie wiem, czy widzicie. Może jakoś postaram się to... O! Widzicie? EU07052 stoi. Pewnie teraz nie jedzie, będzie pewnie weźmie tego pirata do Bohumina, a my jesteśmy, żeby nagrać skład Ustronie do Krakowa, a tam wjeżdża Regio z Poznania. A tutaj manewruje SA-136. 4 tutaj wagony. Takie śmieszne, nie wiem, czy widzicie, tutaj pisze, że to jest TLK, a tutaj, że to jest IC. A tu na początku składu EP07442. Nie no, Kołobrzeg to jest po prostu inny wymiar, naprawdę. Tutaj chyba będzie fajnie z góry. Tutaj z góry sobie postanowiłem, że lepiej tutaj będzie. Mi się wydaje, że będzie lepszy po prostu widok. Regio zjeżdża. I wjeżdża jeszcze Regio i się podstawia, które pojedzie do Białogardu. Tam jeszcze ta Impuls jako Regio do Koszalina. I wjeżdża, tym razem nieopóźniony, nie to co ten mój Kosak z Krakowa.
I wjechał Kossak. I jedzie. EU07 052. Powiem wam, że ja fenomenu tej stacji to ja nigdy nie zrozumiem, ale powiem wam, że tu jest tak mega. Wow, powiem wam, mega świetny. EU07 052. Drugi raz na ją na oczy w ogóle w życiu widzę. Mega. No, a ja będę się z wami żegnać po tym krótkim, choć intensywnym wypadzie na stację Kołobrzeg Główny. Tutaj tabliczka Kossaka. Było bardzo intensywnie, powiem, ale było też bardzo fajnie. No i zostawcie suba, zostawcie lajka i widzimy się w następnym odcinku. Tam coś jeszcze powstaje wagony, ale ja muszę lecieć. Cześć!